Bitwa warszawska z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku to jedna z najsłynniejszych batalii w historii Polski, a zarazem jedna z tych bitew, wokół których krąży sporo mitów i teorii spiskowych. Z niektórymi z nich rozprawimy się w tym materiale.
Jeżeli interesuje Cię historia lub historyczna geneza obecnych wydarzeń, to zasubskrybuj ten kanał, by wiedzieć więcej. Partnerem kanału jest sklep Wokulskiego, gdzie znajdziesz między innymi mapy z okresu świetności Rzeczpospolitej, unikatowe kubki z kultowymi postaciami, a także ubrania i gadżety nawiązujące do polskiej historii i literatury. Jeżeli cenisz naszą pracę, to możesz ją wesprzeć w serwisie Patronite lub Buy Coffee to. Tym, którzy już to zrobili, dziękujemy.
Mit Armii Ochotniczej. W kontekście Bitwy Warszawskiej często wskazuje się na niezwykłą mobilizację społeczną, rzeszę ochotników, którzy wydatnie pozytywnie wpłynęli na zwycięski dla Polski przebieg tej batalii. Napływ ochotników jest niewątpliwym faktem, ale nie była to decydująca siła. Szacuje się, że latem tysiąc dziewięćset dwudziestego roku napłynęło do Wojska Polskiego około osiemdziesięciu tysięcy ochotników. Sporo, ale na ponad milionową armię, jaką wówczas dysponowała Polska, była to kropla w morzu. Decydujące okazało się jednak coś innego. Jeszcze w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na wezwanie komisji poborowych stawiało się około czterdzieści procent rekrutów. Do tego ci, którzy w wojsku już byli, to nierzadko uciekali. Jak mówił sam Józef Piłsudski,
Bił się u nas tylko kto chciał, lub wreszcie ten, co był głupi.
w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku problemy te zaczęły znikać. Do punktów werbunkowych masowo w końcu zawitali przede wszystkim poborowi, a nie ochotnicy. Wpływ na to miała odezwa zaczynająca się od słów Ojczyzna w potrzebie. Wzywano w niej do walki przeciwko ciągnącym z Azji wrogim zastępom. Do akcji werbunkowo-propagandowej włączył się również Kościół katolicki, przedstawiający bolszewików jako antychrysta, z którym obowiązek jest walczyć. Ważnym czynnikiem było także to, że na czele R O P, Rady Obrony Państwa, stanął przywódca ludowy Wincenty Witos. To w połączeniu z pozostałymi czynnikami spowodowało, że w komisjach poborowych pojawiła się ludność wiejska, dotychczas omijająca takie miejsca szerokim łukiem. Podobną pracę agitacyjną wśród robotników wykonali działacze Polskiej Partii Socjalistycznej. Ponadto powołano Robotniczy Komitet Obrony Warszawy, który w fabrykach i zakładach namawiał proletariat do obrony stolicy. Ochotnicy zaś nie tworzyli zwartej siły. Armia ochotnicza generała Józefa Hallera tak naprawdę była fikcją. Generał Haller pełnił rzeczywiście funkcję generalnego inspektora Armii Ochotniczej, A dwudziestego drugiego lipca wydał nawet rozkaz podpułkownikowi Adamowi Kocowi do formowania dywizji ochotniczej. Jednak jako zwarta jednostka nie weszła ona nigdy do walki. Do dywizji, a tym samym do mitycznej armii ochotniczej włączono te pułki, które były już ochotnicze i walczyły na froncie w ramach formacji regularnego wojska. Poszczególne pułki ochotnicze formowano w oparciu o istniejące oddziały armii regularnej. Z pułku regularnego delegowano część oficerów i podoficerów, którzy mieli stanowić kadrę nowej jednostki. Najłatwiej można było rozpoznać pułk, przy którym formował się ochotniczy oddział, dzięki numeracji. Do numeru pierwotnej jednostki dodawano bowiem w takiej sytuacji dwieście, co dawało numer nowego pułku ochotniczego. Przykładowo ochotniczy dwieście pierwszy Pułk Szwoleżerów zorganizowano przy pierwszym pułku szwoleżerów. Jedynym wyróżnikiem zewnętrznym ochotników była najczęściej biało-czerwona kokarda. Jednakże należy też pamiętać, że wielu z nich trafiło do jednostek regularnych, gdzie nie odróżniali się od pozostałych żołnierzy. Okres rekrucki ochotników w takich wypadkach był bardzo krótki i trwał niekiedy jedynie kilka godzin. Słabe wyszkolenie i to nie tylko ochotników, ale też poborowych było zresztą powszechne. Na początku tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dowódca Frontu Północnego generał Stanisław Szeptycki notował, że większa część żołnierzy nie przeszła nawet czterotygodniowego wyszkolenia. Wynikało to z ciągłych braków kadrowych. By je uzupełnić, szkolenie ograniczono do minimum. Z kolei po przerzuceniu na front okazywało się, że większość żołnierzy nie potrafi nawet załadować karabinu, nie mówiąc już o strzelaniu. Pomijanie tego ważnego punktu wyszkolenia wojskowego wynikało również z braku odpowiedniej liczby strzelnic oraz amunicji, którą w większości dostarczano bezpośrednio do walczących. W konsekwencji żołnierze musieli opanowywać umiejętności obsługi karabinu w boju i zazwyczaj nigdy nie opanowywali jej do końca dobrze. Generał Lucjan Żeligowski wspominał.
Nasz żołnierz znosił wszelkie braki, miał wielkie zaufanie do oficerów, był posłuszny i łatwo orientował się w sytuacji. Miał jedną wadę. Źle strzelał. Nigdy nie było czasu, by go tego wyuczyć. Nie miał zaufania do karabinu i nie widział w nim swego przyjaciela. Karabin wydawał mu się raczej ciężarem, który trzeba dźwigać. Wada ta ciążyła na każdej operacji, a już szczególnie w walce z jazdą dawała się we znaki.
Oficerowie tę poważną wadę polskiego żołnierza próbowali niwelować poprzez wykorzystywanie oddziałów do ciągłych natarć, a nie obrony przed wrogiem. Tu już Polacy sprawiali się doskonale. Najlepiej podsumował to szef sztabu siódmej Dywizji Piechoty, generał Stanisław Borowiec.
Żołnierz nie był strzelcem, brakowało mu pełnego wyszkolenia, ale umiał maszerować. Nogami żołnierza osiągnęliśmy niejedno wielkie powodzenie.
Mit generała Rozwadowskiego.
Od pewnego czasu krąży po internecie i nie tylko po internecie opowieść o rzeczywistym twórcy zwycięstwa pod Warszawą, generale Tadeuszu Jordanie Rozwadowskim. Po pierwsze, to on miał wymyślić manewr uderzenia na bolszewików od południowej flanki. Po drugie, to on miał zdecydować o wzmocnieniu północnego odcinka frontu, co okazało się kluczowe dla wyniku batalii. A po trzecie, w obliczu dymisji naczelnego wodza Józefa Piłsudskiego, to on dowodził i odpowiadał za zwycięstwo. Po kolei pomysł ataku flankowego na nacierającą na zachód Armię Czerwoną nie narodził się w sierpniu, lecz w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Atak miał być przeprowadzony z rejonu Brześcia Litewskiego, jednak przełamanie linii obrony wojsk polskich uniemożliwiło realizację tego planu. Niemniej generał Rozwadowski nie miał żadnego wpływu ani na jego wymyślenie, ani na opracowanie. Nie pełnił bowiem wtedy funkcji szefa sztabu, nie przebywał wtedy nawet w Polsce, lecz był szefem misji wojskowej w Paryżu. Plan manewru oskrzydlającego wpisuje się zresztą we wcześniejsze operacje wojsk polskich, tak zwanej Wielkiej Kombinacji, których autorem za każdym razem był Józef Piłsudski. To on od początku tego konfliktu, niezależnie kto był szefem sztabu generalnego, opowiadał się za prowadzeniem wojny manewrowej i przerzucaniem dywizji i armii na wielkie odległości i dokonywaniem ataków flankowych. Takim manewrem była także kontrofensywa znad Wieprza, która przyniosła zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej i która pierwotnie miała być przeprowadzona jeszcze w lipcu z Brześcia Litewskiego. To też nie Rozwadowski odpowiada za wzmocnienie północnego odcinka skrzydła wojsk polskich. dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wobec koncentrującego się na północy ataku Armii Czerwonej generał Rozwadowski miał wydać tak zwany rozkaz numer dziesięć tysięcy, który zmieniał rzekomo plan bitwy zawarty w rozkazie numer osiem trzy pięć osiem łamane przez trzy. W rzeczywistości rozkaz numer dziesięć tysięcy nie był rozkazem. Sam numer był fikcyjny, a wbrew dotychczasowej i przyszłej praktyce naczelnego dowództwa sporządzono go tylko w jednym egzemplarzu i to własnoręcznie pisanym przez generała Rozwadowskiego, bardziej w formie luźnych notatek niż zwartego dokumentu. I co najważniejsze, ten tak zwany rozkaz nie wykraczał poza wytyczne ustalone podczas konferencji naczelnego wodza w nocy z siódmego na ósmego sierpnia. Ponadto Rozwadowski, co sam przyznawał, trzymał się ściśle wytycznych Józefa Piłsudskiego. Generał w depeszy do naczelnego wodza z piętnastego sierpnia pisał:
Mam wrażenie ogólne, że cała akcja rozwija się bardzo korzystnie i że właśnie co do czasu mamy korzystne warunki, tak jak je pan komendant przewidział. Uderzenie główne sił pana komendanta trafi więc doskonale.
A lepiej, że dopiero jutro rano ten atak wyruszy, byle był party silnie naprzód wypoczętymi siłami. Chcąc rychlej i drugą armię wyzyskać, przygotowałem ją już dziś wieczorem. Drugi legion z dowództwem drugiej armii w Kozienicach, czwarty zaś brygadami w Górze Kalwarii i Piasecznej, skąd w miarę posuwania się czwartej armii za pomocą kolejki łatwo będzie je można do Warszawy przeciągnąć. Więc i tutaj, zupełnie w myśl rozkazu pana komendanta, wykonanie jest już w toku. Uzgodnienie akcji czwartej armii z pierwszą doskonale pan komendant przygotował i proszę liczyć na to, że pozostając w ścisłym kontakcie wszystko przyspieszę, tak abyśmy od siedemnastego rano byli tu gotowi do współdziałania. Tak wypadem piętnastego ku Garwolinowi na Karczew i Wiązownę, jak i razem z czołgami, gotowymi od szesnastego wieczorem pod Grochowem Wawrem, do akcji na Nowomińsk lub w razie tylko koniecznej potrzeby przez Okuniew ku północnemu wschodowi. Gdyby ataki zbyt silne na centrum naszego przyczółka taką akcję oswabadzającą wymagały. W dalszym ciągu Sikorski będzie mógł zabrać ze sobą i siódmą Brygadę Rezerwową przez Serock, podczas gdy pierwszą armię wzmocniłaby czwarta dywizja, wyciągnięta przez Warszawę, którą jako ostateczną rezerwę generałowi Latinikowi podporządkować zamierzam w myśl wskazówek pana komendanta.
Wśród zwolenników mitu o generale Rozwadowskim jako zwycięzcy Bitwy Warszawskiej krążą opowieści o wyjątkowej nienawiści, jaką Józef Piłsudski żywił wobec generała i o tym, że w końcu doprowadził do jego śmierci, bo nie chciał, aby prawda, kto naprawdę dowodził pod Warszawą w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, wyszła na jaw. W rzeczywistości to decyzją Piłsudskiego generał Rozwadowski został po wojnie polsko-bolszewickiej awansowany do stopnia generała broni. Marszałek też odznaczył Rozwadowskiego orderem Virtuti Militari piątej klasy, a także mianował go inspektorem armii oraz członkiem Ścisłej Rady Wojennej. Dziękował mu też za wkład w zwycięstwo nad bolszewikami. Z drugiej strony to generał Rozwadowski był tym, który w imieniu żołnierzy przekazywał marszałkowi klucze do podarowanego mu przez podkomendnych dworku w Sulejówku. Rozwadowski owszem był ofiarą sanacyjnych represji, ale powodem tego były bezpośrednio wydarzenia z maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. W czasie przewrotu majowego generał wydał na piśmie rozkaz rozstrzeliwania bez sądu pochwyconych Piłsudczyków.
To sprowadziło na niego zemstę niedoszłych ofiar. Mit o Rozwadowskim jako rzeczywistym autorze zwycięstwa pod Warszawą narodził się zresztą dosyć późno. Przed wojną przeciwnicy Piłsudskiego wskazywali przede wszystkim na generała Maksima Weyganda bądź generała Józefa Hallera. Dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku endecki publicysta Jędrzej Giertych w książce Rozważania o Bitwie Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku przedstawił właśnie Rozwadowskiego jako rzeczywistego twórcę koncepcji Bitwy Warszawskiej. Co ciekawe, Giertych oparł się przy tym na materiałach dostarczonych przez pułkownika Aleksandra Kędziora i majora Marcelego Kyci, czyli T W Aleksa i T W Flanta. Obydwaj bowiem byli tajnymi współpracownikami Służby Bezpieczeństwa. A generał Rozwadowski tak naprawdę w trakcie Bitwy Warszawskiej był tylko i aż szefem sztabu i odpowiadał za opracowywanie planów dostarczonych przez naczelne dowództwo. Bowiem to naczelny wódz brał odpowiedzialność zarówno za sukces, jak i porażkę. Ale przeciwko temu wysuwane są też argumenty, że przecież Józef Piłsudski podał się do dymisji i uciekł do kochanki. Mit dymisji i ucieczki Józefa Piłsudskiego. dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w gmachu Prezydium Rady Ministrów doszło do spotkania premiera Wincentego Witosa z marszałkiem Józefem Piłsudskim. Komendant wręczył szefowi rządu swoją dymisję z funkcji naczelnika państwa i naczelnego wodza, a następnie wyjechał z Warszawy, by spotkać się ze swoją wieloletnią konkubiną i matką swojego dziecka, Aleksandrą Szczerbińską. Te rzeczywiste wydarzenia są jednak często interpretowane w fałszywy sposób. Józef Piłsudski kilkukrotnie w trakcie posiedzeń Rady Obrony Państwa liczył się z utratą stanowiska. Powodem były nieustanne zarzuty dotyczące jego nieudolności czy nawet zdrady. Piłsudski odrzucał też możliwość zawarcia jakiegoś porozumienia z bolszewikami, na co naciskała Antanta i spora część krajowych polityków. Marszałek natomiast chciał walczyć, jak pisał w owej dymisji z dwunastego sierpnia, à outrance, czyli do ostateczności. Ten argument jednak tracił swoją ważność w momencie klęski szykowanej Bitwy Warszawskiej. W takim wypadku Antanta i obóz kapitulantów domagałby się znów natychmiastowego odwołania naczelnika państwa i naczelnego wodza. I zdaniem marszałka mieliby oni rację, bowiem mediacja Antanty byłaby w takiej sytuacji jedynym ratunkiem, lecz miałoby to swoją cenę. Jak pisał w swojej dymisji Piłsudski,
Warunki postawione przez nią są skierowane przeciwko funkcji państwowej, którą prawie od dwóch lat wypełniam.
Ja, R O P, rząd czy Sejm, wszyscy mieliby do wyboru albo pozostawić mnie przy jednej funkcji, albo usunąć mnie zupełnie. Co do mnie, wybieram drugą ewentualność. Jest ona bardziej zgodna z godnością osobistą i jest praktyczniejsza. Pozostawienie mnie na jednym z urzędów zmniejsza mój autorytet i tak silnie poderwany i doprowadza z konieczności do powolnego zniszczenia tej siły moralnej, którą dotąd jeszcze reprezentuję dla walki i kraju.
Józef Piłsudski wyjeżdżał na front i, jak sam podkreślał, nie był pewny wygranej. Podczas walk możliwa była utrata z nim kontaktu, a w takiej sytuacji wobec ponownego postawienia kwestii jego dymisji na posiedzeniu Rady Obrony Państwa mogła wybuchnąć niepotrzebna awantura. A trzymanie się zaś przez Piłsudskiego swojego stanowiska czy brak z nim kontaktu mógł tylko opóźnić reakcję Antanty w tej kluczowej chwili. I właśnie by tego uniknąć, naczelny wódz składał swoją dymisję, która miała wejść w życie w momencie wybranym przez premiera Witosa. Co ciekawe, gdyby Witos zdecydował się ją ogłosić w momencie jej otrzymania, to bardziej zaszkodziłoby to przeciwnikom naczelnika państwa niż jemu samemu. Dymisja wymagałaby obsady dwóch kluczowych stanowisk, naczelnika państwa i naczelnego wodza, w momencie rozgrywania bitwy u wrót stolicy. W dodatku Piłsudski wyruszał na front ze ścisłym sztabem naczelnego wodza, by znad Wieprza poprowadzić kontrofensywę na bolszewików. Do momentu obsady tych stanowisk i tak by on pełnił nadal te funkcje. Z kolei bitwa o stołki, jaka w tym czasie rozgrywałaby się w Warszawie, kompromitowałaby nie jego, lecz tych, którzy od dawna domagali się jego dymisji. Piłsudski bowiem spełnił ich pragnienia, ale jednocześnie nadal był na froncie, a ci, którzy chcieli jego odwołania, teraz zajmują się obsadą stanowisk. Witos jednak rozsądnie nie zdecydował się na taki krok. Dopiero niepowodzenie kontrofensywy Piłsudskiego uzasadniało pozbawienie go wszelkich funkcji dowódczych i politycznych, na co Piłsudski się zgodził, co świadczyło zarówno o jego odpowiedzialności za państwo, jak i politycznej zmyślności. Marszałek zresztą nigdy nie wstydził się swojej dymisji i nakazał dołączyć ją do oficjalnego zbioru swojej dokumentacji. I rzeczywiście, po wręczeniu dymisji premierowi Witosowi, Piłsudski wyruszył na spotkanie z Aleksandrą Szczerbińską, by przede wszystkim pożegnać się z rodziną przed wyruszeniem na front. Spotkanie z rodziną było zresztą bardzo krótkie. Nie do końca wiadomo, gdzie konkretnie miało ono miejsce. Niemniej już o dziesiątej rano trzynastego sierpnia marszałek pojawia się w Irinie pod Dęblinem, gdzie uczestniczy w odprawie z generałem Leonardem Skierskim i Edwardem Śmigłym Rydzem. Od tego czasu godzina po godzinie można odtworzyć obecność Józefa Piłsudskiego na froncie.
Świadczą o tym nie tylko setki dokumentów sztabowych, ale też relacje zwykłych żołnierzy, których wbrew mitowi Piłsudski wcale nie porzucił. Mit o jedności narodowej. A skoro o porzuceniu mowa, to niestety cukierkowy obrazek polityków wszystkich opcji zjednoczonych w celu pokonania wspólnego wroga jest niestety nieprawdziwy. Rada Obrony Państwa, organ grupujący przedstawicieli wszystkich najważniejszych stronnictw politycznych, był areną nieustannych kłótni, oskarżeń o zdradę i intryg. dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, zarzucając naczelnemu wodzowi nieudolność, Roman Dmowski zawnioskował o jego odwołanie. Józef Piłsudski jednak utrzymał poparcie większości Rady i wniosek Dmowskiego przepadł. W odpowiedzi to przywódca narodowej demokracji podał się do dymisji. Wyjechał do zaprzyjaźnionego majątku w Drozdowie na Podlasiu. Gdy jednak bolszewicy niebezpiecznie zaczęli się zbliżać w te rejony, to wyjechał do bastionu endecji, czyli do Wielkopolski. dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, w dniu swoich urodzin, przemówił w sali koncertowej Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Nie ograniczył się jednak tylko do ataków na Piłsudskiego, ale również podjął zabiegi zmierzające do utworzenia w Wielkopolsce alternatywnego ośrodka władzy. Poznańska Gazeta Wieczorna ujawniła nawet skład przyszłych władz. Naczelnik państwa Jan Ignacy Paderewski, prezes Rady Ministrów Roman Dmowski, naczelny wódz generał Józef Haller, szef sztabu generał Józef Dowbor-Muśnicki. Te działania uznał za niebezpieczne nawet sam Wincenty Witos, który trzynastego sierpnia przybył do Poznania i wygłosił przemówienie, w którym zaapelował o jedność narodową, bo dalsze wzbudzanie tendencji separatystycznych może tylko skłonić Niemców do interwencji i zagarnięcia przez nich Wielkopolski. Postawa endeków budziła także zażenowanie zewnętrznych obserwatorów. Sir Horace Rumbold, poseł Wielkiej Brytanii w Polsce, wspominał.
Oddając sprawiedliwość marszałkowi Piłsudskiemu, jednakże trzeba przyznać, że narodowi demokraci robili co tylko mogli, by doprowadzić go do wściekłości. Nie mieli skrupułów, by użyć każdego kija, którym by mogli mu przyłożyć. Ich metody były całkowicie pozbawione skrupułów. Mój francuski kolega, pozostający w Poznaniu dłużej niż ja, obserwował przywódców narodowej demokracji. Powiedział im otwarcie, że ich polityka w obecnej sytuacji była godna ubolewania i niepatriotyczna. Dodał, że sprzyjali niemieckiej grze, gdyż Niemcy mają wiele do zyskania na wewnętrznych podziałach w Polsce. Przytoczę, co następuje jako przykład, do czego narodowa demokracja była w stanie się posunąć, by zaspokoić swoje partyjne namiętności.
Ksiądz Kazimierz Lutosławski, prominentny członek Narodowej Demokracji w Sejmie i podżegacz, wezwał mnie w szczycie kryzysu sprzed miesiąca. Oświadczył otwarcie, że było posiedzenie Komitetu Narodowej Demokracji, na którym jego przyjaciele zamierzali zdemaskować i doprowadzić do obalenia generała Sosnkowskiego, ministra spraw wojskowych, pod zarzutem odmówienia przez niego pomocy wojsk alianckich. Poinformowałem księdza, że jego założenia były błędne, że nigdy podobna oferta nie była złożona, więc generał Sosnkowski nie mógł jej odmówić. Ksiądz ustąpił kompletnie zbity z tropu. Rozmowa trwała zaledwie pięć minut. Co mógł pomyśleć zachodni obserwator o partii, która bez skrupułów zwraca się do obcego przedstawicielstwa, by zaszkodzić swoim politycznym przeciwnikom?
Mit, że Bitwa Warszawska zdecydowała o wszystkim. Powszechnie uważa się, że Bitwa Warszawska zdecydowała o klęsce bolszewików w wojnie z Polską. Tymczasem w myśl powiedzenia była to dla bolszewików jedynie przegrana bitwa, ale nie wojna. Gdyby Armia Czerwona wygrała Bitwę Warszawską, to na pewno Warszawa zostałaby stracona, a i los reszty kraju, czy nawet znacznej części Europy był mocno niepewny. Ale Bitwa Warszawska była tylko jednym z elementów zmagań. Na południu kluczowe było utrzymanie Lwowa, a następnie rozbicie armii konnej Budionnego, które dokonało się trzydziestego pierwszego sierpnia w wielkiej bitwie kawaleryjskiej pod Komarowem. Gdyby te bitwy zakończyły się polską klęską, to znów los Rzeczpospolitej wisiałby na włosku. W dodatku już we wrześniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Armia Czerwona dowodzona przez Michaiła Tuchaczewskiego zaczęła się przegrupowywać i szykować do kontruderzenia. Tuchaczewski był przekonany, że Polacy wykorzystali pod Warszawą całość swoich sił i nie są już w stanie stawić drugi raz zwycięskiego oporu. I tu się srogo pomylił. Nad Niemnem Armia Czerwona została rozbita przez polskie siły pod wodzą Józefa Piłsudskiego. To dopiero bitwa nad Niemnem przesądziła o niepowodzeniu bolszewickiej inwazji na Polskę. I co ciekawe, w sprawie tej bitwy nie ma już żadnych sporów o dowodzenie czy autorstwo planu. Mimo swego przełomowego znaczenia, bitwa nad Niemnem znajduje się wyraźnie w cieniu zwycięstwa pod Warszawą i tak było zawsze. Również ówcześni Polacy przykładali większą wagę do Bitwy Warszawskiej, bowiem po zwycięstwie pod Warszawą swoista moda na wstępowanie do wojska wyraźnie osłabła.